czternaście medali, w tym cztery złote, trzy srebrne i siedem brązowych. To dorobek Wielkopolan w Mistrzostwach Polski Seniorów w boksie, zakończonych dzisiaj w poznańskiej hali Arena. Pierwsze złoto padło łupem Dawida Michelusa z Sokoła Piła, który bez walki zwyciężył z Michałem Chudeckim z Lechmy P K B Poznań. Chudecki z powodu kontuzji ręki wycofał się z finałowej walki i niespodziewanie ogłosił zakończenie kariery na amatorskich ringach.
Mój cel był numer jeden, czyli olimpiada. Niestety ten sen się, te moje marzenia się skończyły. Chciałem wystartować na Igrzyska Olimpijskie w Londynie i zdobyć ten upragniony medal dla Polski. Na pewno nie poddam się, będę walczył dalej. We wtorek przechodzę operację. No i chcę wrócić, ale zadebiutować już na ringach zawodowych.
Złote medale wywalczyli też zawodnicy Lechmy P K B Patryk Szymański, Włodzimierz Letr i Marcin Rekowski-Jerzyk. Co istotne, poznańskie mistrzostwa stały na bardzo wysokim poziomie.
Coś ruszyło. Jest dużo młodych chłopaków, którzy mają y, charakter, którzy chcą boksować. E, ta grupa jest coraz większa i e, to cieszy.
Dodajmy, że Lechma P K B została najlepszą drużyną Mistrzostw Polski, a tytuł najlepszego trenera powędrował w ręce szkoleniowca poznańskiej ekipy Michała Nowaka.